Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tygrys, jeden z najbardziej skutecznych drapieżników na świecie, ma pomarańczowe futro z czarnymi paskami? Przecież w gęstych, zielonych lasach dżungli o wiele łatwiej byłoby mu się ukrywać, gdyby był, no nie wiem, zielony. Ale natura ma w tym swój plan i to bardzo sprytny. Większość ludzi myśli, że tygrys wyróżnia się w lesie. No bo spójrzmy, jest pomarańczowy. Ale teraz mała niespodzianka. Tak naprawdę to nie my, ludzie, powinniśmy oceniać jego kamuflaż. W końcu tygrysy nie polują na ludzi. No, przynajmniej niecelowo. Ich ofiary to głównie jelenie, antylopy i dziki. A te zwierzęta mają zupełnie inny sposób widzenia świata niż my. Większość ssaków kopytnych nie rozpoznaje koloru czerwonego i pomarańczowego. Ich świat to odcienie niebieskiego i żółtego. A to oznacza, że tygrys dla nich wcale nie jest pomarańczowy. Ich oczy widzą go raczej jako żółtawo-zieloną plamę, która doskonale wtapia się w otoczenie traw, liści i cieni drzew. Dla ofiar tygrys jest niemal niewidzialny. Czyli paradoksalnie pomarańczowy kolor działa jak idealny kamuflaż. A dlaczego nie zielony? No dobrze, ale czemu tygrysy nie są po prostu zielone? Przecież to byłoby jeszcze lepsze, prawda? Cóż, nie do końca. Natura nie wyposażyła ssaków w zielony barwnik. Zwierzęta, które są zielone, jak żaby, węże czy papugi, zawdzięczają swój kolor albo pigmentom, albo specjalnej strukturze skóry odbijającej światło. Ssaki tak nie działają. Próbowano nawet zrobić eksperymenty z tygrysami i pomalować je na zielono. Nie, to nie żart. Naukowcy badali, czy zielony barwnik mógłby pomóc w kamuflażu, ale efekt był dość zabawny, bo choć na zdjęciach mogło to działać, to w rzeczywistości futro straciło swoją naturalną funkcję. Ochronę przed chłodem i deszczem, a więc natura uznała, pomarańczowy z paskami jest wystarczająco dobry. Dlaczego paski są ważne? Ale to jeszcze nie koniec zagadki. Bo przecież sam pomarańczowy kolor to jedno, ale co z tymi czarnymi paskami? Otóż paski działają jak efekt optycznego złudzenia. Kiedy tygrys porusza się wśród liści, wysokich traw i cieni drzew, paski rozbijają jego sylwetkę na te mniejsze fragmenty. Dzięki temu wydaje się, jakby znikał. To zjawisko nazywamy kamuflażem rozpraszającym. I nie tylko tygrysy go używają. Bardzo podobnie maskują się zebry, choć w zupełnie innym środowisku. Więc teraz już wiesz, tygrys nie jest zielony, bo nie musi być. Dla swoich ofiar i tak jest doskonale ukryty. Pomarańczowy kolor sprawia, że wygląda jak część lasu, a paski pomagają mu wtopić się w otoczenie. I to właśnie dlatego natura stworzyła tygrysa w tej wyjątkowej pomarańczowej wersji.
Bo choć dla nas może wyglądać jaskrawo, dla jego ofiar jest niczym duch dżungli, cichy, niewidoczny i gotowy do ataku. Więc następnym razem, gdy zobaczysz tygrysa, pamiętaj, że to mistrz kamuflażu, tylko nie w naszych oczach.